Bym powiedział o takim przywiązaniu rodzinnym, szczególnie u niektórych zwierząt stadnych, na przykład u słoni, ale ta więź rodzinna jest głównie między samicami i potomstwem, bo samiec czołowy jakiś tam się pojawia z zewnątrz, przez parę lat jest tym wodzem takiego stada, z różnych powodów albo się oddala, albo zostaje przepędzony przez innego samca, który dorasta.
Bardzo dobre są te kurze łapki. Tylko troszkę mlaska mi się. Ale to może dlatego, że tu jest tyle tego kolagenu, tego kleiku.
Ale między samicami rzeczywiście ta więź na wiele, wiele lat się utrzymuje.
Całą buzię obklejoną.
Zresztą sam tutaj, czy ja, czy pracownicy mieliśmy okazję się przekonać, jak mieliśmy przykre przypadki ileś tam lat temu, jak padła jedna ze słonic, druga to bardzo przeżywała, musieliśmy zrobić wszystko, żeby nie obserwowała przykrego momentu sekcji, bo potwornie się denerwowała i widać, że bardzo przeżywała śmierć swojego towarzysza życia.
Ale bardzo polecam. Nie wiem, ile kosztowały te kurze łapki, ale podobnie działa jak ten golonka wieprzowa. Kolagen na kolana, na kości, na szpik.
Na wolności podobnie słonie przecież odprowadzają na to cmentarzysko osobniki, które kończą życie, po latach wracają, odwiedzają.
Bardzo smaczne. Tak wygląda moje śniadanie <laughs> dzisiaj.
To świadczy o jakimś przywiązaniu i takim bardzo mocnym życiu rodziny.
Miałem na kolację i rosół na tym.
Nasze pingwiny. Jest wiele par, które co roku te same budują gniazdo, znosi jaja, wspólnie z samcem wysiadują te jaja, ale jeżeli coś stanie się z współpartnerem, to starczy jeden sezon i już jest para.
Emilka już się budzi. Usłyszałem za ścianą. Dobra, wyłączam, nie będę się wygłupiał.
Więc inna partnerka, inny partner, nie ma żadnego problemu, żeby sobie tych partnerów zmienić.
Nie wiem, czy tu się patrzy. Chyba tu się patrzy. A. Już jest z tym światłem problem.
Inne zwierzęta stadne, no to już jest zupełnie inna prawa.
No. Także polecam. Kurze łapki.
W okresie rozrodczym samiec
Bardzo smaczne.